Cześć wszystkim, z tej strony Prey, witam Was bardzo serdecznie w podsumowaniu 22 listopada na euro-dolarze, moi drodzy. Podsumujemy sobie moje dzisiejsze rozegranie, które zakończyło się zyskiem w wysokości 1130 dolarów. Generalnie jakby patrzeć na taki rzeczywisty risk to reward, czyli ile ja ryzykuję na takie setupy, no to powiedzmy, że było to mniej więcej 1 do 4, 1 do 5, dlatego że ja maksymalnie ryzykuję około 200 dolarów na wejście, a później to wejście sobie piramiduję w pewien sposób już na zyskach, które pozycja utworzyła. No i tak też jak widzicie, pierwsze wejście przy 9056, później 9102, czyli 56, 102 i 132. Wszystkie wyjścia miały miejsce w okolicy 185. No i oczywiście wyjście było w okolicy godziny 10, a wejście było w okolicy 9:21, jeżeli chodzi o pierwsze. No i to, moi drodzy, tyle tak naprawdę, jeżeli chodzi o takie rzeczy związane z samą pozycją w MetaTraderze. Pamiętając oczywiście o tym, że jesteśmy teraz w dosyć specyficznej sytuacji, omówimy sobie tutaj tak naprawdę całe zagadnienie tego, co się teraz wydarza na euro-dolarze, żeby skupić się tutaj tak naprawdę na pewnego rodzaju biasie. Na razie tylko wyłączę sobie tutaj to z monthly i pewnie z weekly, w sumie z daily też może być. Więc tak, na samym euro-dolarze, no bardzo prosto, trafiliśmy do tego monthly order blocka, który jest bearish, czyli jest po prostu na spadki. Ja order bloki zaznaczam po body, więc jakby tutaj dla mnie body jest najistotniejsze. Dodatkowo mierząc sobie Fibsem cały ten ruch już po knotach, no to widzimy, że jesteśmy w okolicach 61,8%, jeżeli chodzi o ten retracement, dlatego też higher time frame w tym momencie w pewnym sensie bearish, a raczej na spadki, dlatego że no, jesteśmy w tak potencjalnym miejscu, które może po prostu zawrócić. Oczywistym jest to, że widzimy tu mocnego swing lowa, który już tak naprawdę jest w fazie końcowej moim zdaniem ekspansji. Teraz będziemy mogli oczekiwać jakiś właśnie retracement. Natomiast mimo że jakby tutaj monthly pokazuje właśnie taki spadek i tak dalej, no to popatrzmy sobie na to z perspektywy, moi drodzy, już bardziej właśnie tego, jak wygląda to na weekly. No to na tym weekly oczywiście wpadliśmy tutaj wcześniej już znacznie w ten volume imbalance, bo to już miało miejsce tak naprawdę powiedzmy sobie szczerze, tu mamy wrzesień, tu mamy sierpień, tak, i tu będzie tak naprawdę lipiec, więc w lipcu wpadliśmy w tego volume imbalance'a, no i od tego momentu utworzyliśmy dosyć spory spadek. Obecnie jesteśmy, tak jak widzicie, odbijamy się od tego monthly order blocka. Popatrzymy sobie jeszcze, jak to wygląda na daily, bo wygląda to nieco lepiej pod kątem tego fair value gapa. No dosłownie tylko zahaczyliśmy tego fair value gapa na daily i od razu mocna reakcja. Także mocna reakcja na shorty. Dlaczego tak naprawdę dzisiaj longowałem? Już Wam to Wszystko oczywiście wytłumaczę, bo najzwyczajniej w świecie zebraliśmy po prostu dosyć konkretną płynność, która gdzieś tutaj tak naprawdę mnie interesowała od początku, dlatego że zebraliśmy płynność z poprzedniego dnia. I już tłumaczę ten dzisiejszy setup. Ten take profit, to wszystko tutaj, take profit oraz wejście jest tak naprawdę sensownie pokazane, natomiast jeżeli chodzi o stop lossy, tutaj trzeba troszeczkę już wziąć poprawkę. Mimo że stop lossa gdzieś pierwszego na samym początku na wejściu zawsze daję gdzieś po prostu poniżej, natomiast ja raczej jestem spekulantem, który aktywnie podchodzi do swojej pozycji i jeżeli wchodzę, to to ma działać. Jeżeli nie działa od razu, to ucinam jak najszybciej straty i patrzę, czy będzie jakieś lepsze wejście. Dlatego też tak naprawdę, gdyby popatrzeć na to z takiej realnej perspektywy, no to trzeba by było powiedzieć, że stop loss byłby gdzieś mniej więcej tutaj właśnie poniżej, około powiedzmy sobie tej struktury, ale to tak naprawdę na samym początku, no bo później już bazuję na kapitale, który gdzieś zbieram podczas pozycji. A dzięki temu jestem w stanie utrzymać tak naprawdę bardzo małe ryzyko, bo maksymalnie 0,2-0,3% konta tutaj na challenge'u ryzykuję, a daje się rozwinąć po prostu trade'om, które po prostu mają sens i które żrą, mówiąc kolokwialnie. Wiem, że to dla wielu osób może być specyficzny rodzaj rozegrań, natomiast no jest to po prostu odwrotność tego, z czym większość ma problem, czyli w momencie, kiedy trade żre, no to wtedy dokładamy, a nie dokładamy wtedy, kiedy trade od razu nam pokazuje wejście, że tak naprawdę nie za bardzo idziemy w dobrą stronę. Oczywiście to nie są żadne porady inwestycyjne i tak dalej, żeby była jasność. Natomiast to jest po prostu gdzieś tam moja najzwyczajniej w świecie taktyka i powiedzmy sobie technika, z której korzystam. No i co, moi drodzy, zebraliśmy previous day low. Zobaczyłem tak naprawdę w momencie, kiedy usiadłem do kompa dzisiaj, zobaczyłem bardzo duże tutaj już fajne wzrosty po zebraniu tego low z poprzedniego dnia. Dlatego też właśnie na wzrosty się zapakowałem, ale dosyć bezpiecznie targetowałem, bo po pierwsze, na samym początku chciałem zobaczyć, jak zareagujemy w tym fair value gapie. Jeżeli ten fair value gap pokazałby mi, że cena nie ma tutaj siły, że rzeczywiście nie jesteśmy w stanie się przez niego po prostu przelecieć tak, jak ma to miejsce teraz, no to dla mnie byłoby to wtedy oczywiste do tego, żeby tą pozycję zamknąć z minimalnym zyskiem i tyle. Natomiast rzeczywiście przez niego przelecieliśmy, dodatkowo utworzyliśmy z niego wsparcie, czyli stał się on reverse, boże, inverted fair value gapem i przez to tak naprawdę później już chciałem targetować gdzieś górę sesji azjatyckiej na początku. Natomiast doszedłem do wniosku, że nie chciałem atakować aż tutaj tej płynności, dlatego że kiedy zwróciłem uwagę na H4, co jak się okazuje teraz było dobrą decyzją, no to mogliśmy mieć tak zwane po prostu failed to displacement, czyli po prostu nie moglibyśmy nie być w stanie zebrać tej płynności. Dlatego też zastosowałem moją taktykę zmoczenia zbroi i zebrałem gdzieś już właśnie profity nieco, moi drodzy, nieco szybciej, bo zebraliśmy je po... Czemu tutaj ten take profit jest w tym miejscu? Nie podoba mi się to. Dlaczego on się tu przesunął? Bo zebraliśmy po 1,85, tak? Czyli take profit powinien być tutaj. Więc tak jak widzicie, praktycznie już na końcóweczce tego wicka udało się zebrać i to jest całkiem, całkiem, całkiem pozytywne wyjście dla mnie, szczególnie po tym, co zobaczyłem tutaj później. Natomiast byłem dosyć świadomy tego, że rozgrywam dzisiaj tak naprawdę tą sesję londyńską dosyć specyficznie, natomiast zebranie tej płynności, tego previous day lowa było dla mnie dosyć tutaj dosyć istotną przesłanką. Dodatkowo kolejnym miejscem, w którym mieliśmy problem, no to ta północ, otwarcie północy nowojorskiej, no i ten order block, który tu ma miejsce tak naprawdę. Tu gdzieś znowu zaczęliśmy się cofać troszeczkę też na 5-minutówce, to widać. Natomiast już na tej ostatniej podbitce rzeczywiście udało się tutaj już definitywnie po prostu to wszystko zamknąć. Więc tak wyglądało to dzisiejsze, moi drodzy, rozegranie, generalnie jeżeli chodzi o całokształt. Jedna bardzo ważna kwestia, zadajecie, moi drodzy, wiele pytań, jak ja te rzeczy rozgrywam i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, w 90%, jeżeli mam być z wami szczerym, to w 90% będzie to intuicja na ten moment, dlatego że szukam przesłanek związanych z zebraniem właśnie, czy to previous day high, czy to previous day low i tak dalej, i tak dalej. Szukam momentum na wykresie i szukam miejsc, w których rzeczywiście wyjście miałoby sens i przede wszystkim obserwuję cenę. Jeżeli ktoś teraz by mnie spytał o to, Prey, jaka jest twoja strategia, no to powiem ci najzwyczajniej w świecie obserwacja ceny i jej zachowania i szukania okazji na podstawie właśnie zachowania tej ceny. I dzięki temu jestem w stanie po prostu obserwować to, co pokazuje mi cena, a nie trzymać wszystkiego się kurczowo, nawet w momencie, kiedy widzę, że nie mam racji. No bo kiedy bym wszedł w tego trade'a, kiedy bym zobaczył, że na przykład tutaj w tym fair value gapie w połowie już mamy mocną odbitkę, to zamknąłbym wszystkie trady, no bo przecież jesteśmy w stanie wejść później. Jeżeli tutaj stwierdziliśmy, że była okazja do tego, żeby się zapakować na fajny wzrost, to dlaczego w takim razie, skoro odbilibyśmy się tutaj, zobaczylibyśmy, że w tym fair value gapie rzeczywiście przy 50%, tak, bo tutaj niektóre osoby mogą nie wiedzieć, że można zmierzyć sobie 50% fair value gapa i zobaczyć, jak w tych 50% tak naprawdę cena w tym equilibrium reaguje.
I jeżeli byśmy reagowali właśnie w taki sposób, o, podobny na przykład jak tutaj, teraz kiedy ten fair value gap stał się inverted fair value gapem, no to tak naprawdę byłaby to jasna przesłanka do tego, żeby stąd z tego wychodzić, bo setup po prostu jest nieważny w tym momencie, przynajmniej dla mnie, przynajmniej taka jest gdzieś tam moja taktyka w tego typu sytuacjach, także mam nadzieję, że to wszystko jest jakby tutaj dla Was jak najbardziej, moi drodzy, jasne. No i oczywistym jest jeszcze kwestia samego dolara, do którego musimy sobie przejść, no bo sam dolar dzisiaj również pokazywał dosyć ciekawe rzeczy. Po pierwsze, zbliżyliśmy się tutaj do tego fair value gapa. On jest chyba fair value gapem z daily, jeżeli pamiętam, albo z H4. Zaraz zobaczymy. Tak, z H4, więc mieliśmy tutaj fair value gapa na samym dolarze na H4. Wiecie zresztą, że ja się DXY bardzo mocno suplementuję w przypadku mojej spekulacji. Więc mieliśmy naprawdę tutaj fajnego fair value gapa. Weekly open, czyli tak naprawdę byliśmy blisko dosyć istotnego miejsca, dlatego też właśnie ten spadek dosyć mocno antycypowałem, który był de facto retracementem na dolarze, no bo jak widzicie, wybiliśmy się dosyć, dosyć mocno w późniejszym czasie. Jeżeli chodzi o samego dolara, jeszcze patrząc na to, no to, moi drodzy, świeca weekly, tak jak widzicie, dosyć mocny tutaj fail to displacement, jeżeli chodzi o tą płynność, chociaż zobaczymy, jak będzie rzeczywiście tutaj, czy może nie zlecimy jednak niżej. Natomiast patrząc na samo monthly, wyłączmy sobie na razie to tutaj, no to rzeczywiście, moi drodzy, no cały czas podtrzymuję tą samą tezę, którą miałem wcześniej, czyli mamy, moi drodzy, tutaj tego order blocka, w którym się tak naprawdę znajdujemy non-stop. Znaczy obecnie właściwie znowu się od niego odbiliśmy. Po tym swing high'u do tego fair value gapa, który miał tutaj miejsce, tak jak widzicie, no po prostu już mieliśmy dystrybucję w stronę ponownie właśnie tego order blocka i popatrzcie, jak się znowu od niego odbiliśmy, po prostu co do pipsa, moi drodzy, odbiliśmy się od tego order blocka, więc podejrzewam, że teraz możemy zobaczyć po prostu szybką odbitkę, jakiś retracement, spadki przez chwilę na eurodolarze, a później już zebranie na przykład gdzieś tutaj samych tych płynności. No bo tak jak wiecie, te metodologie, z których korzystam, są fraktalne, w sensie no jakby po prostu działają na wszystkich timeframe'ach, na wszystkich interwałach czasowych. Dlatego też staram się mimo wszystko jak najprościej te wyższe interwały sobie przedstawiać. Więc oczekuję gdzieś teraz tego, że będzie tu właśnie jakaś mini, powiedzmy sobie szczerze, podbitka na tym dolarze i później może rzeczywiście już jakaś zrzuta, skoro tak mocno zareagowaliśmy w tym fair value gapie. Moi drodzy, to by było na tyle w tym materiale. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Bardzo się cieszę, że tak aktywnie podchodzicie do moich materiałów. Cieszę się, że mogę tutaj Wam prezentować swoją przygodę. No i co? Widzimy się w kolejnych częściach, czy to nie kursu, czy to już samego podsumowania trade'ów. Yo!